Ograniczenia robotyki. Cyborgi. Jakie są ograniczenia robotyki? Dlaczego nie robić tego zawsze? Dlaczego nie można ograniczyć kognitywistyki do robotyki poznawczej? To wydaje się super fajne, żeby tylko roboty robić. No proszę Państwa, niestety nie można. Nie można z paru powodów. Po pierwsze, symulacje robotyczne są mniej dokładne od komputerowych. No, jedna rzecz jest oczywista. Ograniczenia materiałowe są na tyle duże. Państwo widzieli, ja zalinkowałem również film e, z robotem, który symuluje e, ruch świerszcza, nawet ma jakiś rodzaj nóżek. Ale to jest zupełnie inny rząd wielkości, jeśli chodzi o świerszcze. Świerszcze są dosyć dużymi owadami, ale mimo wszystko ten robot jest zdecydowanie większy. My nie jesteśmy w stanie robić modeli tak dużych. Nie mamy niektórych materiałów, które biologia robi. Po prostu wykonanie ich w sposób sztuczny jest niesłychanie trudne. I te inżynieryjne czysto trudności są na tyle wielkie, że trudno mówić o wykonaniu modela, modelu owada w skali jeden do jednego i wykonywaniu bardzo wielu innych rzeczy. My możemy tego nie doceniać w życiu codziennym, ale jeśli Państwo pomyślą o takim prostym zadaniu, jakim jest chwycenie szklanki. Spróbujcie Państwo to zrobić, tylko proszę to robić nad jakąś miękką powierzchnią, może to być gąbka na przykład, chwycić szklankę za pomocą dwóch widelców. I teraz wyobraźcie sobie, że macie robota, który ma coś takiego. Jeśli Państwo sobie tego nie wyobrażają, jak to będzie wyglądało, to, to, to polecam przeprowadzenie tego prostego eksperymentu. Precyzyjne sterowanie za pomocą widelców szklanką, czy utrzymanie za pomocą widelców, nie, jest piekielnie trudne. Jeśli Państwo wezmą teraz szklankę w, dwa, w dwa palce, okaże się, że to jest dosyć proste. Dwa palce, ja nie mówię całą ręką, dwa palce. Dwa palce, dwa widelce. Dlaczego to jest trudne? Gorzej, nawet jeśli Państwo założą taką rękawicę rycerską metalową, to będzie Wam trudno. Mimo że ludzie mają dosyć precyzyjne sterowanie, będziecie Państwo wyczuwali. Będzie to znacznie trudniejsze niż chwycenie ręką. Dlaczego? Bo nie doceniamy pewnych dodatkowych rzeczy, takich jak na przykład struktura skóry. To, że skóra jest odrobinę wilgotna, miękka, dostosowuje się nasze ciało, również tkanki nasze dostosowują się do kształtu przedmiotów, które dotykamy, więc mamy lepszy chwyt niż gdyby to były zupełnie sztywne rzeczy. To wszystko wpływa na to, że trudno nam wykonywać te roboty, ponieważ robienie sztucznej skóry oczywiście jest możliwe i jest duża presja na producentów robotów, żeby robić takie realistyczne rzeczy. No, oczywista presja jest od po prostu rynek robotów seksualnych jest coraz większy, więc sztuczna skóra jest potrzebna. Natomiast chwytanie i rozmaite tego rodzaju rzeczy w tak zwanym soft robotics, no to są rzeczy, które są po prostu bardzo trudne dla nas do wykonania. To wcale nie jest proste, w przeciwieństwie do rzeczy metalowych, które znamy już z robotów przemysłowych. Mówiąc krótko, nie jesteśmy w stanie wykonywać takich rzeczy, a jeśli byśmy to byli robić, w stanie robić owady w skali jeden do jednego, to one byłyby piekielnie po prostu drogie dzisiaj. I tu, proszę Państwa, pojawiają się roboczany. Roboczan to jest nazwa, którą wymyślili Państwa koledzy z poprzednich lat. Łączy słowo karaczan ze słowem robot, bo to są po prostu karaluchy czy karaczany, które stały się robotami. Stały się zombiakami, ponieważ przerobiliśmy je na takie. To są, proszę Państwa, cyborgi, które po prostu są połączeniem biologicznego ciała z sterowaniem elektronicznym. No i to jest zdecydowanie tańsze w produkcji. No, produkcja karaluchów jest prosta. Trzeba mieć dwa karaluchy, żeby wyprodukować bardzo dużo innych karaluchów. Jak mamy więcej karaluchów, to możemy mieć jeszcze więcej karaluchów, o czym może się przekonać każdy, kto mieszkał obok meliny pijackiej, w której karaluchy były produkowane no, nie w sposób umyślny przez niespecjalnie trzeźwych sąsiadów. Karaluchy się mnożą bardzo łatwo, nie są drogie w produkcji i trzeba tylko im zamontować sterowniki. Tak właśnie wygląda RoboRoach, zdalnie sterowany karaluch, który może pełnić funkcje ratownicze, możemy mieć jakieś piękne e, e, informacje na temat tego, czy na przykład są ludzie żywi dzięki temu, jakąś małą kamerkę zamontować na tym pięknym urządzeniu, ale oczywiście tego samego rodzaju urządzenie może służyć celom szpiegowskim. Notabene to nie jest zupełny przypadek. W Unii Europejskiej z programów unijnych nie można finansować nigdy robotów wojskowych, to jest zabronione, natomiast można ratownicze. Tajemnicą Poliszynela wśród robotyków niestety jest to, że te roboty specjalnie się nie różnią. Różnią się oczywiście wyposażeniem wojskowym, nie ma żadnych śmiercionośnych narzędzi na tych robotach unijnych. Natomiast jeśli chodzi o umiejętności pozostałe, notoryczne, orientację w przestrzeni i tak dalej, to są dokładnie te same rzeczy, które są wymagane do obu funkcji, dlatego można mówić o nich jednym tchem. I e, warto sobie po prostu popatrzeć, co RoboRoach potrafi. E, jeśli Państwo chcą, mogą to nawet zamówić w internecie. Nie wiem trochę po co, ale oczywiście e, taka możliwość istnieje. E, polega to na tym, że mamy dużego dosyć karalucha, to, to mimo że łączymy tutaj organizm biologiczny z układem elektronicznym, no ponieważ te układy elektroniczne <laughs> są tak duże, jak, jak, jak niestety one są, no to niestety powoduje to tyle, że że te karaluchy muszą być dosyć rosłe. Dla osób, które nie lubią karaluchów, kontakt z tym zwierzątkiem może być dosyć obrzydliwy. Niemniej, no i oczywiście może też budzić pewne opory etyczne, bo możemy sobie powiedzieć, że taki duży owad to może on jednak coś czuje. No pewnie owady coś czują, jeśli zresztą Państwo wierzą w tezę o ciągłości poznania i życia i uznajecie, że to jest wiarygodne, no to oczywiście nie sposób odmówić procesów poznawczych u takiego stwora. Ja uważam, że procesy poznawcze u owadów prawie z całą pewnością występują, bo mamy tam przetworzenie, przetwarzanie informacji. W każdym razie roboroache tak powstają. To jest oczywiście jeden tylko z przykładów. Ja chciałem po prostu po Państwu pokazać cyborgi, czyli łączenie materiałów biologicznych, organizmów biologicznych z pewną elektroniką albo w ogóle sztucznymi rzeczami. Niektórzy twierdzą, że ludzie po prostu są cyborgami, bo mają w swojej kulturze pewne sztuczne obiekty typu pismo, typu język, typu okulary, typu komputery i tak dalej, i tak dalej. Możemy tego oczywiście dużo mnożyć. Czym się oczywiście to się oczywiście łączy z naszą biologiczną maszynerią, ale w jakiś sposób ją wzbogaca. I o tyle to jest łącznik też takie ucieleśnienie poznania, to można właśnie ujmować w takim kategoriach cyborgicznych.